Carlo Collodi, Pinokio. Jeżeli korzystasz z tego audiobooka, pomóż mi rozwijać mój kanał i subskrybuj go z dzwoneczkiem. Bardzo dziękuję. Rozdział siedemnasty. Pinokio zjada cukier, ale nie chce zażyć lekarstwa. Kiedy przychodzą po niego grabarze, wypija lekarstwo i czuje się lepiej. Potem kłamie i za karę jego nos wydłuża się. Gdy tylko trzech doktorów wyszło z pokoju, wróżka podeszła do łóżka Pinokia i dotykając jego czoła stwierdziła, że płonie z gorączki. Wzięła szklankę z wodą, nasypała do niej białego proszku i podając ją pajacykowi powiedziała z czułością: Wypij to, a za kilka dni będziesz zdrów. Pinokio spojrzał na szklankę, skrzywił się i zapytał grymaśnie: Czy to jest słodkie czy gorzkie? Gorzkie, ale dobrze ci zrobi. Jeżeli to jest gorzkie, to ja tego nie chcę. Wypij. Nie lubię gorzkich rzeczy. Wypij, a dam ci kostkę cukru, która zabije smak lekarstwa. Gdzie ten cukier? Tutaj, odparła wróżka, biorąc kostkę cukru ze złotej cukiernicy. Najpierw chcę dostać cukier, a potem wypiję lekarstwo. Obiecujesz? Tak. Wróżka dała mu cukier, a Pinokio w mgnieniu oka pogryzł go, połknął i oblizując wargi powiedział: Gdyby tylko cukier był lekarstwem, zażywałbym go codziennie. A teraz dotrzymaj obietnicy i wypij tych kilka kropli wody. Dobrze ci to zrobi. Pinokio wziął szklankę w obie dłonie i wetknął do niej nos. Uniósł ją do ust i jeszcze raz wetknął do niej nos. Zbyt gorzkie, zbyt gorzkie, nie mogę tego wypić. Skąd wiesz, skoro nawet nie spróbowałeś? Wyobrażam sobie, czuję zapach, chcę jeszcze jedną kostkę cukru, a potem wypiję. Wróżka z macierzyńską cierpliwością dała mu kostkę cukru, a potem znowu podała mu szklankę. Nie mogę pić, powiedział pajacyk, krzywiąc się na nowo. Dlaczego? Bo przeszkadza mi ta wypchana pierzem poduszka na moich nogach. Wróżka zabrała poduszkę. To na nic, teraz też nie mogę pić. A co się dzieje teraz? Nie podoba mi się, że drzwi są uchylone. Wróżka zamknęła drzwi. Nie wypiję, zawołał Pinokio i wybuchnął płaczem. Nie wypiję tego paskudnego lekarstwa. Nie chcę, nie chcę, nie, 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 nie. Mój chłopcze, będziesz tego żałował. Nie obchodzi mnie to. Jesteś bardzo chory. Nie obchodzi mnie to. Za kilka godzin gorączka zabierze cię na tamten świat. Nie obchodzi mnie to. Czy nie boisz się śmierci? Ani trochę. Wolałbym umrzeć niż pić to obrzydliwe lekarstwo. W tym momencie drzwi do pokoju otworzyły się i weszły cztery czarne jak atrament króliki niosące na ramionach małą czarną trumienkę. Czego ode mnie chcecie?
Zapytał Pinokio. Przyszliśmy po ciebie, odparł największy z królików. Po mnie? Ale ja jeszcze żyję. Jeszcze żyjesz, to prawda, ale za parę chwil umrzesz, bo nie chciałeś wypić lekarstwa, które mogło cię wyleczyć. Och, wróżko, moja wróżko, zawołał pajacyk. Daj mi tę szklankę. Szybko proszę, nie chcę umierać. Nie, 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 nie chcę jeszcze umierać. I chwyciwszy szklankę w obie dłonie, wypił lekarstwo jednym haustem. Cóż, rzekły króliki, tym razem trudziliśmy się na próżno. Obróciły się na pięcie i z powagą wymaszerowały z pokoju, niosąc czarną trumienkę, mamrocząc i gderając pod nosem. W mgnieniu oka Pinokio poczuł się lepiej. Wyskoczył z łóżka i ubrał się. Wróżka, widząc jak biega i skacze po pokoju wesoły jak ptak, zapytała. Moje lekarstwo jednak ci pomogło, nieprawdaż? O tak, czuję się jak nowonarodzony. Dlaczego więc musiałam tak długo cię prosić, żebyś zgodził się je wypić? Bo widzisz, jestem chłopcem, a wszyscy chłopcy nie cierpią lekarstw jeszcze bardziej niż choroby. Co za szkoda. Chłopcy powinni przecież wiedzieć, że lekarstwo zażyte w porę może uratować ich od wielu cierpień, a nawet od śmierci. Następnym razem nie trzeba będzie mnie tak długo prosić. Przypomnę sobie te czarne króliki z czarną trumną na ramionach, wezmę szklankę i chlub. Wypiję jednym łykiem. Podejdź teraz do mnie i opowiedz, jak wpadłeś w ręce zbójców. Było tak. Ogniojad dał mi pięć złotych monet dla ojca, ale po drodze spotykałem lisa i kota, którzy zapytali, czy chcesz, żeby te pięć monet zamieniło się w dwa tysiące? A ja odpowiedziałem tak. Powiedzieli, powiedzieli, chodź z nami na pole cudów. Ja na to zgoda. Powiedzieli, zatrzymajmy się na kolację w gospodzie pod czerwonym homarem, a po północy ruszymy dalej. Zjedliśmy i poszliśmy spać. Kiedy się obudziłem, nie było ich i ruszyłem dalej całkiem sam w ciemności. Na drodze spotkałem dwóch zbójców w workach czarnych jak węgiel, którzy powiedzieli, pieniądze albo życie, a ja odpowiedziałem, nie mam żadnych pieniędzy, bo widzisz, schowałem monety pod językiem. Jeden z nich chciał mi włożyć rękę do ust, a ja odgryzłem ją i wyplułem, ale to nie była ręka, a kocia łapa, a potem gonili mnie, a ja uciekłem i uciekałem, aż wreszcie złapali mnie, założyli mi pętlę na szyję i powiesili na drzewie, mówiąc, jutro wrócimy, a ty będziesz martwy z otwartymi ustami, a wtedy wyjmiemy złote monety, które schowałeś pod językiem. Gdzie są teraz te monety? Zapytała wróżka. Zgubiłem je, powiedział Pinokio, ale było to kłamstwo, bo miał je w kieszeni. Gdy to powiedział, jego długi nos wydłużył się co najmniej o dwa cale. A gdzie je zgubiłeś? W lesie, niedaleko stąd. Po tym drugim kłamstwie jego nos znów wydłużył się o kilka cali. Skoro zgubiłeś je w lesie, powiedziała wróżka, poszukajmy ich i znajdziemy, bo wszystko, co tam się gubi, zawsze się znajduje. Ach, teraz pamiętam, odparł Pinokio bardziej zmieszany. Nie zgubiłem monet, ale połknąłem je pijąc lekarstwo. Po tym trzecim kłamstwie jego nos stał się dłuższy niż kiedykolwiek, taki długi, że nie mógł się nawet obrócić. Jeżeli obrócił się w prawo, uderzał nim o łóżko albo o szyby w oknie. Jeżeli odwrócił się w lewo, uderzał o ścianę albo o drzwi. Kiedy go odrobinę podnosił, niemal wykuwał nim wróżce oczy. Wróżka przypatrywała mu się ze śmiechem.
Z czego się śmiejesz? Zapytał Pinokio, zmartwiony widokiem swojego wydłużającego się nosa. Z twoich kłamstw. Skąd wiesz, że kłamię? Kłamstwa, mój chłopcze, można poznać w jednej chwili. Są dwa rodzaje kłamstw. Jedne mają krótkie nogi, a inne długie nosy. Twoje należą do tych drugich. Pinokio, nie wiedząc jak ukryć wstyd, usiłował umknąć z pokoju, ale jego nos stał się tak długi, że nie mieścił się w drzwiach. Koniec rozdziału siedemnastego. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę i koniecznie subskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem. To naprawdę pomaga mi w rozwijaniu tego, co tu robię. No i napisz jakiś miły komentarz. Z góry dziękuję. Pozdrawiam, do usłyszenia, hej.